Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz, witam Was na kanale YouTube dobre rowery kropka p l. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik, dzisiaj recenzja. Mam dla Was rower, który jest pewnego rodzaju rozwinięciem rowerów, jakie widzieliśmy jakiś czas temu, czyli modeli AnyRoad oraz Tough Road. Dzisiaj model Fastroad, czyli propozycja Gianta na rowery fitness, rower, który ma być takim połączeniem szybkich rowerów szosowych, a przy okazji ma dla Was nieco więcej komfortu, nieco więcej kontroli, nieco więcej poczucia bezpieczeństwa charakterystycznego dla rowerów crossowych, tudzież po prostu dla rowerów z płaską kierownicą. Mam dzisiaj dla Was Fast Roada w wersji comax, czyli wykonanej z włókna węglowego i to comax jeden, czyli tej najwyższej, jaka jest dostępna na rynku. W przypadku swojego nowego topowego roweru fitness Giant postawił na takie zdecydowanie raczej mroczne barwy. Rower, tak jak wspominałem, jest wykonany z włókna węglowego, tego włókna comax, które łączy włókno szklane z włóknem węglowym, więc w zasadzie rower jest nieco cięższy niż klasyczne rowery karbonowe, a przy tym wszystkim jest troszeczkę bardziej wytrzymały i jeszcze lepiej pochłania wibracje. Z ramy, z materiału comax jest wykonana zarówno rama, jak i widelec i to są elementy, które są praktycznie identyczne jak w modelu AnyRoad, który oglądaliśmy jakiś czas temu. Tak naprawdę różnic tutaj większych nie ma. Jeżeli chodzi o ramę i widelec, wyglądają dokładnie tak samo, mają ten sam system mocowania sztycy, czyli nie ma tutaj zewnętrznego jarzma, wszystko jest schowane w ramie. Tutaj od spodu można się dostać do, do śrubki, która nam pozwoli na regulację wspornika siodełka. Wspornik siodełka, mimo tego, że jest tak sprytnie schowany w ramie, to jest również system Diffuse, to jest ta sama sztyca, którą spotkacie na przykład w T C R-ach i w T C X-ach, czyli ten system z sztycą w kształcie litery, o przekroju litery D, która doskonale pochłania e, nierówności. Różnice między tym rowerem a e, tak naprawdę rowerami e, AnyRoad głównie leżą w kierownicy i w paru innych elementach, do tego zaraz dojdziemy. Podobnie jak w, w najwyższych AnyRoadach, napęd tego roweru to również e, adaptowana grupa szosowa Shimano sto pięć, e, natomiast w tym rowerze producent miał nieco więcej zabawy, żeby dostosować grupę sto pięć do e, realiów płaskiej kierownicy. Zaraz do tego przejdziemy. sto pięć jest wystopniowana bardzo, powiedziałbym, rekreacyjnie. Mamy tutaj korbę klasyczny kompakt, czyli e, jedenaście, mamy korbę z zębatkami pięćdziesiąt trzydzieści cztery połączoną z tylną kasetą jedenastoprzełożeniową z, z taktowaniem do trzydziestu czterech zębów, czyli taką generalnie rekreacyjną, e, miłą e, i przyjemną. Grupa Shimano sto pięć to jest tak naprawdę jedna z najbardziej e, użytkowych i najlepiej reprezentujących ten stosunek ceny do jakości e, grup napędowych Shimano, bo ma tak naprawdę już dużo możliwości tych grup wyższych, między innymi jedenaście biegów, a z drugiej strony jest dość e, przyjemna, jeżeli chodzi o koszty eksploatacji. To, co w tym rowerze najciekawsze, oczywiście dzieje się w przypadku kierownicy. Mamy tutaj płaską kierownicę z takimi charakterystycznymi dla rowerów fitness Gianta rogami. Rower dzięki tej kierownicy naprawdę zdecydowanie lepiej się prowadzi dla osób, które nie mają takiego doświadczenia z kierownicą szosową. Powiedzmy sobie szczerze, generalnie płaskie kierownice, zwłaszcza w ruchu miejskim, mają dużo plusów, ponieważ pozwalają na lepszą kontrolę nad rowerem, e, pozwalają na łatwiejsze manewrowanie, przede wszystkim siedzimy w sposób też bardziej wyprostowany. Nawet taka dość rekreacyjna kierownica e, baranek, jaką mieliśmy na przykład w modelach AnyRoad, mimo wszystko wymaga na nas większe pochylenie. Na tym rowerze siedzimy faktycznie w bardzo wyprostowany, komfortowy sposób, więc naprawdę nie ma żadnego obciążenia kręgosłupa. Osoby, które szukają roweru rekreacyjnego, z pewnością lepiej się poczują na e, Fast Roadzie niż na przykład na e, AnyRoadach. Kierownica jest tak naprawdę kierownicą z roweru crossowego, jest dość wąska, w związku z czym nie ma też problemu z e, przemykaniem między samochodami czy generalnie jazdą w mieście. To co najciekawsze, jeżeli chodzi o ten rower, to oczywiście adaptowanie tego napędu. W tym rowerze mamy manetki dostosowane oczywiście do płaskiej kierownicy, które są manetkami, które jeżeli chodzi o wykonanie, przypominają mi manetki, jakie spotkamy w grupie X T albo Deore. Mamy bardzo fajnie wykonane dźwignie zmiany biegów, które naprawdę nawiązują do tych wyższych grup M T B w Shimano, natomiast zostały oczywiście dostosowane do charakteru pracy grupy Shimano sto pięć, którą tutaj spotkamy. Hamulce hydrauliczne również Shimano. Bardzo fajnie, że mamy krótkie klamki, można tutaj dobrze dozować siłę hamowania, dobrze wyczuć modulację tych hamulców. To jest to, co mnie ostatnio pytaliście, czemu wolę krótkie klamki hamulcowe od długich. Oczywiście nie chodzi o to, że długa klamka jest w jakiś sposób słabsza i pozwala nam na słabsze hamowanie. Chodzi po prostu przede wszystkim o kontrolę nad hamulcami. Krótsza klamka to łatwiejsze wyczucie hamulców, łatwiejsza możliwość dostosowania położenia klamki na kierownicy do idealnej pozycji dłoni na chwycie kierownicy. W związku z czym takie krótsze klamki pozwalają po prostu nam na lepszą kontrolę całego całego roweru. Tak jak mówiłem, tutaj troszeczkę różnicy jest, jeżeli chodzi o koła, jeżeli chodzi o opony. Mamy nieco wyższe obręcze niż w modelach na przykład przełajowych i mamy koła już fabrycznie na oponach, które są, nawiązują do opon szosowych, natomiast nie są to typowe opony szosowe. Opona Giant P R trzy, która tu się znajdu-, znalazła, jest oponą, która jest już wyposażona we wkładkę antyprzebiciową, w związku z czym to są opony takie, powiedziałbym, z naciskiem do jazdy miejskiej, do rekreacji. Opona nie jest pozbawiona bieżnika, ma takie otworki, które pozwalają odpro-, na odprowadzanie wody, ma też perforowaną powierzchnię po bokach, w związku z czym nie jest to pełen slick i myślę, że opona w takich realiach asfaltowo, betonowo, miejskich generalnie jest oponą, która na dużą część roku wystarcza. Oczywiście na zimę pewnie wolałbym jakąś oponę z bardziej perforowaną powierzchnią, powierzchnią bieżnika. Rama, tak jak wspominałem na początku, jest wspólna z ramami z, z AnyRoadów, rama bardzo nowoczesna, jest możliwość mocowania błotnika z tyłu, przerzutka jest już w systemie Direct Mount, nie ma tutaj żadnej szpecącej obejmy, mamy możliwość montażu dwóch koszyków na bidon, więc jeżeli chcielibyśmy na takim rowerze nieco dalej pojeździć, to również żadnego, żadnego problemu nie ma. Taką ostatnią ciekawostką jest to, że w tych wyższych modelach comax swoich, swoich rowerów Fitness Giant już daje możliwość montażu tego charakterystycznego czujnika prędkości i kadencji. On jest bardzo podobny do tego, co daje Trek. W Giancie to się nazywa Ride Sense. Jest umocowany dokładnie w tym samym miejscu, co DuoTrap w Treku. Ciekawostką jest to, że w modelach CoMax ten czujnik jest już w zestawie z rowerem, więc nie musimy go dodatkowo dokupować. Wystarczy go sparować z licznikiem, który odbiera transmisję A N T plus, albo na przykład z telefonem, który ma funkcję odbioru danych poprzez Bluetooth. Z całej serii modeli Giant N-Road, Tough Road i Fastroad zdecydowanie ten ostatni jest najbardziej rekreacyjnym. Dzięki płaskiej kierownicy ma najbardziej wygodną i rekreacyjną pozycję za kierownicą. Jest rowerem, który tak naprawdę nadaje się do szybkiej jazdy po asfalcie, ale też w ruchu miejskim i generalnie w takiej rzeczywistości miejskiej jest rowerem, który e, będzie takim najbardziej, najbardziej komfortowym i powiedziałbym najbardziej przeznaczonym również do spokojnej jazdy. E, oczywiście bardzo ciekawy rower, wiem, że wielu z Was ten, ten rower się naprawdę podoba i ten rower też zwraca bardzo dużo e, uwagi na ulicy, zwłaszcza w tym takim czarnym, e, czarnym malowaniu. Jeżeli chodzi o model dwa tysiące siedemnaście, tak naprawdę mamy tutaj kosmetyczne zmiany, rower tylko nieco poprawiony, jeżeli chodzi o pewne rozwiązania jeszcze bardziej dopracowany. Cena tego roweru to poniżej siedmiu tysięcy złotych. Generalnie dość dużo, ale weźmy pod uwagę, że za analogiczny rower szosowy z sto piątką, pełnym karbonem i takimi możliwościami pewnie zapłacilibyśmy cenę podobną, a mimo wszystko ten rower daje nam nieco większą uniwersalność. Jest rowerem zdecydowanie drogim, ale rowerem, który na pewno odwdzięczy się bardzo, bardzo dobrymi właściwościami jezdnymi i generalnie eksploatacyjnymi.